To jest, jak powiedział Konrad, siedem afer, ale tych afer jest oczywiście dużo więcej. Wybraliśmy te, przy których pracowaliśmy od początku do końca, które żadna z nich się oczywiście nie zakończyła jeszcze, bo czekamy na tą niezależną prokuraturę, ale w większości z nich składaliśmy wnioski do prokuratury. I to jest prawie trzy lata ciężkiej pracy, ponad setkę różnego rodzaju kontroli, blisko tysiąc dokumentów naliczyliśmy, bo chcieliśmy być dość precyzyjni w tych informacjach, bo w naszej książce, szanowni państwo, jak przeczytacie, tam nie ma anonimowości. My mm, nazywamy rzeczy po imieniu i osoby po nazwiskach, które dokonały sprzeniewierzenia ogromnych pieniędzy, które podejmowały, podejmowali decyzji, ale też piszemy o kwotach, o kwotach, które zniknęły, o kwotach, które powinny zostać jednak rozliczone, a nie zostały i dlatego też o tym piszemy. I jeśli to wszystko naniesiemy na to, co się dzieje przez ostatnie osiem lat, a przez ostatnie osiem lat PiS budował takie państwo, gdzie na dobrą sprawę rządzący czują się bezkarnie, dlatego że jest taki wymiar sprawiedliwości, który ma w żaden sposób nie dotykać rządzących i dlatego też przez ostatnie osiem lat nikt z PiSu nie ma postawionych żadnych zarzutów, nikt nie odpowiada za nic. To teraz możecie państwo zrozumieć, dlaczego po prostu tak jest.